Jak mołotowy, trafiamy w każdy cel, słychać te kurewskowy. Co będzie dalej? Znowu zachodzą w głowy. N L J T, to wybuch supernowy. Ich style jak kondomy, są kurwa naciągane. Jak pojadę po ksywach, zarzucą mi reklamę. Nie wiesz, jak się nazywam, to nie jest istotne wcale. Pytasz, ile nagrywam, przesłuchaj nielegale. A, przestań się skrywać, na pewno to słyszałeś. Ponad osiemnaście trzy mixtape'y, dwa regale. sześćdziesiąt płyt na półce, połowa swoim udziałem. Mówię kurwa jak jest i nie to, że się chwalę. Moralgano, lubię jak brzęczy błyszczy. Mówią, że lecę w radio, więc lecę poza X-y. Kurwa, gdzie moje siano? Jestem radioaktywny. I nagle mówią mi siemano. Jeśli relacja zatrova, najpierw zbrodnia, potem kara. Obserwuję ex-kumpli z perspektywy detala. Dziś liżą sobie dupy, jutro zaczną lizać jaja. Rap gra to Playboy, pedały wypierdalać. To P O R, wersy jak mołotowy. Trafiamy w każdy cel, słychać te kurewskowy. Co będzie dalej, znowu zachodzą w głowy. N L J T, to wybuch supernowy. Wybuch supernowy, mordo, wybuch supernowy. To P O R, wersy jak mołotowy. Wybuch supernowy, mordo, supernowy. N L J T, wersy jak mołotowy. Znów mają jakiś problem, kurwa znawcy hip-hopu. Ale nie mają do mnie podjazdu, jakby mieszkali w bloku. Często jestem jak krak, mówią mi weź się nie gotuj. I pierdolą bzdury, he? Rozmowy w toku. Jestem oszczędny w słowach, nie lubię marnować. Lider ognia, gdy pluli mi w twarz, wolisz, gdy podają bitew. Nie uciekam przed jutrem i tak nadejdzie ze świtem. I nie naginam zasad, nawet jak mam problemy z kwitem. Moje konto jak Lilu, często na D P S-ie. Dlatego wciąż rozdaję traki i bity w prezencie. To jedyny powód, by mówili mi gwiazdą. Takich rozpieściłem, że narzekają, jak dostają darmo. To P O R, wersy jak mołotowy. Trafiamy w każdy cel, słychać te kurewskowy. Co będzie dalej, znowu zachodzą w głowy. N L J T, to, to wybuch supernowy. Kraków, jesteście tu! Eee, dobrze. Okej. To P O R, wersy jak mołotowy.